Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym wideo i dzisiaj wreszcie otwieramy sobie Babymonster. Ogólnie dalej nie pogodziłam się z tą nazwą. <laughs> Jakby uważam, że teraz jeszcze jest spoko, ale w miarę jak wiecie, one będą dorastać. Chociaż w sumie nawet nie wiem, jaki tam jest przedział wiekowy. Ciężko stwierdzić. Ale ogólnie uważam, że to jest taka nazwa no nie do końca <laughs> atrakcyjna, ale okej, no wiecie, komu to wybierać, prawda, nie mi. <laughs> Ale mamy do obejrzenia sobie właśnie tą dużą wersję, po prostu photobook to jest tylko absurdalnie wielki. Wielkości gdzieś tak właśnie płyty winylowej wydania. I mamy też Chiquity wersję, tylko jak to się nazywało? Tak album, tak. YG Tag album wersja. Także będziemy te dwie otwierać. Chyba zaczniemy od photobooka. Tak, tak zróbmy. Ogólnie nic nie widziałam, co w tym albumie się kryje. Omijałam wszystkie unboxingi po prostu jak najbardziej mogłam. Czekajcie, wyciągnę dodatki. Ogólnie naprawdę chciałabym, żeby ktoś z YG wytłumaczył, czemu. Jakby czemu taki wygląd albumu, bo już pomijając to, że on jest po prostu wielki, to wiecie, jaki on jest taki mięciutki. Nie ma grzbietu takiego konkretnego, żeby było widać chociaż po prostu nazwę grupy. Chociaż w sumie tutaj tytuł albumu jest taki tak naprawdę jak nazwa grupy. Ale że wiecie, nie ma grzbietu konkretnego, więc to nie będzie w ogóle stało na półce w żaden normalny sposób. Jakby come on. Jak już robicie takie, jak ja to mówię, gazetowe wydania, to chociaż dajcie twardy grzbiet, tak jak na przykład Kiss of Life. To jest typowo takie gazetowe wydanie, a jednak mają taki grzbiet, który pozwala, żeby to chociaż jakoś w miarę stało, pomimo tego, że też jest takie duże. No ale dobra. Moja ulubiona piosenka to myślę, że to jest mimo wszystko Sheesh. Uważam, że to jest po pierwsze tak dobry title track, a po drugie naprawdę mega fajna piosenka, chociaż powiem wam, że pierwsze przesłuchanie miałam takie a potem im więcej razy słuchałam, to po prostu uwielbiam tą piosenkę. Uwielbiam. Dziewczyny są mega utalentowane. Okej, tak <laughs> powiedzmy, że widać obie strony, bo kurczę, jest to mega duże. Uuu, jak pięknie wygląda.
Wow, mega wygląda pięknie. W ogóle nie widziałam tych zdjęć. Czasem mi się uda omijać spoilery. Fajne też mają stylizację mega, podoba mi się. Okej, tu mamy całą grupę. Fajnie wyglądają mega. Zrobiłam się stronę? Tak, tak coś mi się wydawało, że się zrobiły. Przepięknie wyglądają, mega mi się podoba. Ogólnie taki bardzo prosty koncept. Trochę nie chcę porównywać, bo uważam, że mimo wszystko to są bardzo różne grupy Babymonster i Blackpink. I wiem, że oczywiste jest, że każdy chce je porównywać. Ale powiedzmy, że w pewien sposób może trochę podobne do właśnie przeszłych sesji Blackpink, ale myślę, że to jest kwestia YG po prostu. Mam nadzieję, że dziewczyny... No w sumie już YG zapowiedziało, że mają dostać chyba pełen album, jeśli dobrze pamiętam, chyba na jesieni jakoś. Co prawdopodobnie oznacza, że niestety nie dostaniemy comebacku Blackpink w tym roku. To jest mega smutne, ale chociaż może któraś z dziewczyn da solo swoje. Uuu. Ej, to wygląda trochę jak jakiś, wiecie, top model. <laughs> Jak w top model robią te różne czołówki i tak dalej. Nie wiem czemu, ale to totalnie ma vibe top model. Czekajcie, żebyście widzieli te członkinie, które są na pograniczu też. Bo no niestety jest strasznie duży ten album. Ej, totalnie to ma top model vibe. I te tło też mi się kojarzy z top model. <laughs> Już wiemy, skąd zaczerpnęli inspirację. Uuu. Pięknie. Nie wiem, co mówiłam, już nie pamiętam. Coś mówiłam o Blackpink. A, no, że dziewczyny mają mieć pełen album bodajże na jesieni albo koniec lata. Także nie mogę się doczekać, bo one są naprawdę mega utalentowane i ich występy to też świetnie pokazały, że jednak warto było czekać na ich debiut. Chociaż i tak uważam, że YG totalnie w kiepski sposób je zadebiutowali, bo za długo czekaliśmy <laughs> na ten faktyczny debiut. No, ale też tam potem jedna z członkiń miała problemy zdrowotne, jeśli dobrze pamiętam, także no i tak dobrze, że zaczekali na nią po prostu. A Chiquita pięknie wygląda.
Szkoda, że właśnie nie ma więcej outfitów, ale może w tej wersji tak będzie bardziej zróżnicowane. Okej, tu nic nie ma, więc nie wiem, po co jest rozkładane, ale okej. No i tu mamy płytę. No nic szczególnego z wyglądu. Po prostu wygląda, jakby, nie wiem, została opryskana krwią. Chyba, że to ma być konfetti? Nie no, chyba bardziej ala, że krwią. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jaki to był plan. Dobra, ale tak się prezentuje photobook. Ogólnie też fajne jest to logo, że jest takie błyszczące. I że właśnie mamy też na okładce imiona wszystkich dziewczyn. Mamy kolejną jakąś książeczkę, która na okładce ma siódemkę, bo jest ich 7, jakbyście nie umieli liczyć. <laughs> O, widzę, że to będzie photobook jeszcze jeden. Ej, no to fajnie, to mnie akurat cieszy. Uuu. Nice. Ej, ale ładnie wygląda. Dobra, mamy trochę inne looki, to też na plus. Mam nadzieję, że w tej wersji tak one się nie powtórzą, ale jest duża szansa, że się powtórzą. Powiem wam, że jestem jeszcze na tym etapie, że nie do końca je rozróżniam. <laughs> Jakby nie zagłębiłam się jeszcze na tyle, powiem wam, by całe to wszystko, bo no nie wiem czemu. No po prostu jakoś tak wyszło. Po prostu bardziej skupiam się na słuchaniu muzyki, oglądaniu występów. No i akurat Chiquita, ona jeszcze przed tym ich oficjalnym debiutem, albumem od razu przykuła moją uwagę. <clears throat> Ale nie rozróżniam do końca dziewczyn. Nie będę oszukiwać. Oprócz Chiquity. Ogólnie zawsze mam podejrzenie, która jest która, ale nie będę mówić na głos, żeby się tutaj nie ośmieszać, jak powiem źle. Ale wiecie, no one dopiero co zadebiutowały, także mam czas się ich uczyć i zapamiętywać. Ogólnie tutaj są w takiej kolejności napisane imiona, ale tutaj zdjęcia są na pewno chyba w innej kolejności, czy nie? Może i nie? Nie, no w innej. Okej, także nie wiem, czy tutaj one idą w kolejności... Mam jakiś kod. Czy idą w jakiejś kolejności od wieku? Czy tu idą od wieku? Nie mam pojęcia. <laughs> Także...
Ale okej, fajnie. Fajnie, że mamy dwa photobooki, chociaż więcej zdjęć dzięki temu. Z takich ogromnych rzeczy to mamy jeszcze takie naklejki, co totalnie mi przypomina Blackpink, Born Pink, ten winyl taki w dużym kartonowym pakowaniu. Gdzieś na moim kanale jest unboxing. Wydaje mi się, że tam też były takie naklejki i bardzo podobnie <laughs> zaprojektowane. Tak coś mi się kojarzy, albo coś było, że było bardzo podobnie zaprojektowane. Ale ogólnie naklejki są bardzo ładne. Mamy coś takiego i w pierwszej chwili, jak to wyjmowałam, to miałam takie, czemu tutaj jest pusta biała strona? Ale to jest przecież oczywiście plakat. Nie wiem, czemu miałam jakiś brain freeze i się nie domyśliłam tego. Ogólnie, no ładny plakat. Chociaż ja nie lubię, jak są takie wąskie, a długie. Ale no ładnie, powiedzmy, że wygląda. No to zdjęcie jest takie dosyć proste, ale to też kwestia tego prostego tła. Ale fajne mają stylizacje, które jakoś współgrają ze sobą nawzajem. Chociaż tu mi się nie podoba, widzicie tą dziurę między nimi? Powinny być inaczej zapozowane, <laughs> bo ta dziura przykuwa moją uwagę najbardziej na tym zdjęciu. Ale jestem upierdliwa po prostu. Pomyliłam się, że jesteśmy w top model. <laughs> Dobra, mamy harmonijkę. I tutaj są, jak rozumiem, na tyle wiadomości i rysunki. I'm a monster. Uuu, jaki cute. I pewnie z drugiej strony będą ich zdjęcia. O, i tu są podpisane, także jak ktoś ma wątpliwość, kto jest kim, to wtedy możemy sobie zobaczyć. I też to jest taka harmonijka, widzicie, można ją rozdzielić po prostu i każdego zdjęcie będziemy mieli oddzielnie. Także cute. O, właśnie z takich członkiń, które na 100% rozróżniam, to jest właśnie Chiquita. To jest ona. Nie jestem pewna, nie pamiętam, jakie imię się wypowiadało, ale ją właśnie rozróżniam. I rozróżniam też Rami. Tak? Dobrze mówię? Tak. <laughs> I Rukę to czasem rozróżniam, czasem nie. A resztę dziewczyn, one mi się mylą. Chociaż powiem wam, że rozróżniam właśnie ją, tylko no mówię, nie pamiętam jej imienia. W sensie pamiętam jej imię, ale nie pamiętam, jak się wymawia, więc nie będę się ośmieszać. Ale ona też mi się czasem, one we dwie mi się czasem mylą. Ale no, wiecie, kwestia czasu, prawda? Ale fajne, fajne pocztówki. Fajne, że z tyłu są te obrazki. Może tym razem karty zostawię na koniec i wszystkie karty obejrzymy na końcu, bo jest ich dosyć sporo, bo są jakieś różne preorderowe. No, chyba tak zróbmy. Dobra, przechodzimy do tej wersji a tak, tylko sobie otwórzmy. Także jeśli ktoś się jeszcze nie domyślił, to postanowiłam na ten moment, że z Babymonster będę zbierać Chiquitę. Jeszcze zobaczymy, co mi się z kart trafiło, bo widziałam zdjęcie, bo to z tych albumowych, bo były to jakby dobierane karty, bo to było zamówienie grupowe. Także zobaczę, co mi się trafiło i może jeszcze kogoś innego będę zbierać, ale chociaż nie wiem, czy powinnam. <laughs> Ale Chiquitę na ten moment na pewno chcę zbierać, bo no mówię, przykuła moją uwagę najbardziej w ogóle jaki ma make-up. Ogólnie co jest fajne w tych tak albumach, jeśli kupiliście wszystkich członkiń, to tutaj właśnie wychodził obrazek ich sylwetek i chyba albo Babymonster napis, albo Bymy, coś w tym stylu. Także fajnie, a z drugiej strony mamy podpisane i tytuły. Jestem mega ciekawa, jak to wygląda, bo przyznam szczerze, że też nie widziałam. <laughs> Wow, to jest przypinka, oh my god. YG to naprawdę w tym comebacku się postarała. Zacznijmy od photobooka. Tak się prezentuje okładka, czyli właściwie jak ta główna okładka. Co to jest jakiś spis treści, gdzie się jakieś zdjęcia znajdują? Ha? To jest jakiś znowu kod QR.
Aha, i czekajcie, i tu mamy chyba inny koncept. Uuu, w ten sposób odwracamy go.
To jest ten sam outfit, co było w tym dużym? Chyba tak, co nie?
Także w sumie na dwie wersje były dwa koncepty tylko. Znaczy w sumie no nie jest źle. <laughs> Mógł być jeden. Okej, tu mamy znowu jakby spis treści. To mnie bardzo dziwi jakby ten spis treści. Nie rozumiem go. Nie rozumiem sensu. <laughs> Ale okej, może jakiś to sens ma. Okej, ogólnie ten photobook, powiem wam, ej, faktycznie, że to się odwraca, bo tu jest siódemka w ten sposób. Jakby było tak, to byłaby do góry nogami. Wow, okej. No dobra. <laughs> Ogólnie no ciekawe. Potem mamy Chiquita Wiki, Wikipedia jakby, czyli zbiór informacji o niej będzie. Ej, ale to jest cute! Nie wiem, czy to ona rysowała, ale jest urocze. Okej, tu mamy zdjątko, podpis, data urodzenia. Nie wiem, co to ma oznaczać. Tu będzie potrzebny tłumacz. <laughs> Właściwie tutaj też wszędzie. O, pytania i odpowiedzi. O, i tu pytania, jak rozumiem, od Chiquity do nas. Możemy odpowiedzieć. Aczkolwiek trzeba przetłumaczyć. Okej. Ej, fajny mega pomysł w sumie. Taki zbiór informacji. Ej, jakie cute obrazki. I fajny taki klimat właśnie trochę, że to jest takie ala odręcznie robione. O, tutaj chyba, jak rozumiem, jest wiadomość od Żory do niej. Chociaż nie wiem, o co mam. <laughs> Ale okej. O, tutaj jest obrazek Monster Chiquita przez nią, a tu jest miejsce dla nas, że możemy narysować.
No. Fajny pomysł. W sumie New Jeans miała bardzo coś podobnego w tym Blue Booku, w tym ich pierwszym albumie. Także ja takie rzeczy bardzo lubię. Szczególnie przy debiucie, że możesz faktycznie coś więcej się dowiedzieć. Mamy naklejeczki. Fajne, że właśnie są te odręczne rysunki zawarte. I jedno jej zdjęcie. Fajnie wygląda. Tu mamy instrukcję, jak użyć kodu, który znajduje się po drugiej stronie, żeby aktywować, zapisać ten album. No i tak jak mówiłam, mamy tą przypinkę. Ogólnie no pewnie sobie ją gdzieś może przypnę, chociaż z drugiej strony mi szkoda, bo ja z reguły te przypinki zawsze gubię wszystkie, bo one się łatwo otwierają. Też fajnie, no fajnie to wygląda, ma taki totalny klimat takiego czegoś odręcznie przygotowanego dla nas, co fajnie, fajne jest bardzo, podoba mi się. Dobra, i zabieramy się za przegląd kart wszystkich. Powiem wam, że ten album to coś czuję, że on będzie szybko zniszczony. Po pierwsze, wydaje mi się, że jest ta okładka z takiego materiału, że ona będzie się łatwo brudzić, a po drugie to po prostu jest za duże i za miękkie. <laughs> Także no zobaczymy. Dobra. O nie, Chiquita, musisz się chyba odwrócić, bo kradniesz fokus. <laughs> Mamy karty. To będą z wersji tak. A pozostałe będą albumowe albo te dodatkowe preorderowe karty. Także w tagu, jeśli dobrze pamiętam, to są po prostu 3 karty i one są zapewnione. Nie trzeba kupować więcej wersji, żeby wszystkie uzbierać. Cute. Podoba mi się ten makijaż, fajnie wygląda. Także mamy jedną. Te tyły są takie znowu mega proste, no nie jestem fanem takich tyłów, ale okej. Też cute w tym samym stroju. I trzecia, 3, 4. Uuu, i to jest taka bardziej pozowana. Mega ładnie. Ogólnie fajna jest ta fryzura. Ale ciekawi mnie, ile w niej jest sztucznych włosów. Że wiecie to wszystko, czy to są sztuczne włosy doczepione. Pewnie tak. <laughs> Ale fajnie. Czyli taki jest set z tego albumu Tag. Okej, tutaj mamy Rorę, jeśli dobrze pamiętam. No, jak słodko wygląda, uroczo. Niestety nie jest to Chiki. O!
Tutaj, o, jest ta, której mówiłam, że imienia nie potrafię wymieniać. W sensie nie pamiętam, jak się wymawia. <laughs> Ale też urocza karta, ona jest prześliczna też. Ale zresztą wszystkie one są prześliczne. I tu mamy 3, 4 i... Ha. Która to jest? Powiem wam, że nie jestem pewna. To jest ten moment, kiedy już nie rozróżniam ich. Każda powinna debiutować w innym kolorze włosów. To byłoby mi łatwiej. Nie wiem, to muszę sprawdzić na template'cie, nie jestem pewna, nie będę próbować strzelać. Może to jest też Rora? Podobne usta mają, chociaż może i nie. No nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, i bierzemy się teraz za te karty dodatkowe. Także w pierwszej kolejności mamy karty, one się nazywają Bundle Version i one chyba są właśnie jeśli kupiło się cały set tych tagów, chociaż nie jestem pewna, to wtedy dostawało się set tych kart i one były po prostu między nami rozdzielone. Możliwe, że nie, ale tak mi się wydaje. Tu mamy podpis Chiki, czyli wiemy, kto to będzie. <laughs> Tada! Ta karta niestety trafiła się, o widzicie, powiedzmy z uszkodzeniem, z taką linią, no ale akurat mi to nie robi jakiegoś takiego dużego problemu. Bywają gorsze uszkodzenia, jak na przykład z albumu ITZY, także... <laughs> Ale wyglądało uroczo. I ta druga też jest z tego właśnie bundle packa. O, jak uroczo wygląda, ale ten kolor włosów też jej mega pasuje. Też w tym blondzie też, ale fajnie. Patrzcie, ile już mamy kart, nie? Bo się nazywa dobry debiut, jeśli, w sensie dobry album, jeśli tyle kart dostajesz. Dobra, potem mamy YG Select Poby. Tutaj mamy wiadomość. Uuu, i jest holo. Uuu. Ej, mega jest to holo, podoba mi się. Mam nadzieję, że przy tym pełnym albumie też w ten sposób będą działać, żebyśmy właśnie tyle kart mogli dostać. I tyle wersji wystarcza, nie potrzebujemy więcej wersji albumów, chociaż strzelam, że już przy pełnym albumie będzie ich trochę więcej. Ale mogłoby zostać tyle. Photobook i te wersje tak. To byłoby idealnie. Kolejny YG Select. Uuu, cute.
Mega mi się podoba też. W sumie nie wiem, z czego to jest wygląd. Może z teledysku? Już nie pamiętam, jak ona wyglądała w teledysku. Dobra. I mamy drugie YG Select z takim obrazkiem z tyłu. Czy to jest ten kot z tej bajki Arystokraci? Czegoś tak? Pamiętacie taką bajkę starą z Disneya? Tak trochę wygląda podobnie. O, to jest to z lizaczkiem. Fajnie wygląda. I fajna ta fryzura właśnie była z tymi takimi czarnymi pasmami. Very cute. Podoba mi się. I drugi YG Select Pop. Uuu, fajny też. I to jest jakby holo tło za nią. Mega fajnie to wygląda. Nice! No powiem wam, że jest dobrze. No brakuje mi tylko kart z photobooka, których chyba tylko są dwie, jeśli dobrze pamiętam wersję kart. Także no nie jest to dużo do zbierania. Także mam nadzieję, że uda mi się łatwo dostać te karty, żebym mogła ukończyć tą kolekcję Chiquity tak dosyć szybko, prosto, łatwo i czekać po prostu na kolejny comeback, na pełen album, żeby potem <laughs> nie mieć już dziur od startu. Właśnie to jest moje teraz takie marzenie, że chcę naprawdę na bieżąco starać się, jeśli wychodzi jakiś album, czy jest grupa, której ja decyduję się tak w 100% zbierać, bo na ten moment stwierdziłam, że właśnie Chiki chce zbierać na 100% jej karty albumowe. Jeśli chodzi o te dodatkowe karty, no to co mi się uda, to przy okazji kupić, no to niech będzie. Nie będę pobów wszystkich zbierać, ale no jeśli chodzi po prostu o jej karty, no to chciałabym wszystkie zbierać, bo bardzo lubię Babymonster, bardzo mi się podoba ich ten pierwszy mini album. Trzymam kciuki, żeby dalej też było super. Nie mogę się doczekać ich pełnego albumu, chociaż też ogarnia mnie smutek na fakt tego, że raczej nie ma co się spodziewać albumu Blackpink, ale no trudno się mówi, żyje się dalej. Przynajmniej mamy Babymonster, prawda? <laughs> Także i tak nie jest tragicznie. Także tak. Dziękuję bardzo za oglądanie tego pewnie długiego unboxingu, bo dosyć dużo gadałam przeglądając ten photobook, chyba że to wytnę, ale no zobaczymy. Także dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!